Cześć, witajcie, ja jestem Davczo i witam was w kolejnym odcinku kariery oczywiście Termalicą. Dzisiaj przed nami kolejne spotkania ligowe, jak i mecz w Lidze Europejskiej, już piąty, przedostatni. No ale zanim dojdziemy do spotkania właśnie z Lokeren, no to przed nami mecz z Pogonią Szczecin, mecz wyjazdowy. Pogoń obecnie zajmuje piątą pozycję, no ale jeżeli pokonają nas, no to mogą spokojnie awansować nawet na trzecie miejsce, tak więc to na pewno będzie ciężki mecz, no ale już go zaczynamy, tak więc dwunasta minuta, pierwsza nasza sytuacja, Walski uderzał, jednak strzał zablokowany, no i nic więcej z tego nie było. Mamy jeszcze rzut rożny, no i spójrzmy, Babiarz wrzuca piłkę, e, piłka do Walskiego, ten uderza, no ale zbyt słabo celny był ten strzał, e, żeby mógł tutaj Słowika zaskoczyć, no i nie ma bramki dla naszego zespołu. Tutaj końcówka pierwszej połowy, no i wspaniała interwencja Kamila Miazka, e, no niesamowity, niesamowicie się tutaj spisał, mogło już tutaj e, być jeden do zera, ale na szczęście tak się nie stało. Kolejna właśnie podobna sytuacja, już chwilę później znowu dwie wspaniałe interwencje naszego dwudziestoletniego golkipera, no i wciąż mamy wynik zero do zera. Chwilę później nasza sytuacja, no i Biskup miał tutaj świetną sytuację, mógł podawać, mógł uderzać, jednak no ja się źle zachowałem, chciałem podać, wyszło to fatalnie, no i nie ma gola. Kolejna sytuacja, no i tutaj w końcu Walski zdobywa gola na jeden do zera dla naszego zespołu. Wspaniałe podanie właśnie od Oyamy, no i to trzeba było już wykończyć. No tutaj można powiedzieć, że mm, miał wolne miejsce, wystarczyło właśnie dobrze uderzyć, co też y, właśnie wykonał, no i tym sposobem obejmujemy prowadzenie w tym spotkaniu. siedemdziesiąta piąta minuta, Pogoń się nie poddaje, walczy o kolejne gole tutaj e, dla ich zespołu, no i spójrzmy, jest rzutka, Lewandowski tam chciał gdzieś główkować, jednak mu to na szczęście nie wyszło, no i nie ma gola. osiemdziesiąta pierwsza minuta, wspaniałe podanie do Czerwińskiego, no i spójrzmy, jak ta akcja się zakończy. Czerwiński do Przybeckiego, ten uderza, no i na szczęście słupek, no może tutaj nas Miazek nie uratował, ale właśnie e, słupek, tak więc tak się kończy to spotkanie, trzy punkty wpadają na nasze konto. No i trzeba zaznaczyć, że może wcale nie byliśmy jakoś dużo lepsi, Pogoń także sobie stworzyła sytuację, no ale tak jak mówię, nie dość, że sprzyjało nam szczęście, no to wspaniała interwencja, e, nawet dwie można powiedzieć, Kamila Miazka właśnie nas e, przed tym obroniły, no i tym sposobem zdobywamy trzy punkty, a przed nami spotkanie z Górnikiem Łęczna, mecz oczywiście ligowy, no ale postanowiłem sobie przesymulować, tak, tak jak też mówiłem przed sezonem, że właśnie te spotkania ze słabszymi drużynami z tam z dołu tabeli będziemy sobie symulować, żeby czas szybciej leciał, nie ma co znowu tego sezonu tam przez dwadzieścia odcinków prowadzić, tylko po prostu właśnie te mecze z najlepszymi przeciwnikami w lidze, do tego wszystkie oczywiście w Lidze Europejskiej będziemy sobie grać, tak więc przed nami spotkanie już za chwilę z Lokeren, no i póki co zajmujemy drugie miejsce w grupie, tuż za nami znajduje się Fenerbahce, przed nami Inter Mediolan, no i oczywiście bez punktów na ostatnim miejscu nasi dzisiejsi przeciwnicy, czyli belgijskie Lokeren. Ogólnie w tym klubie występuje Filip Starzyński. Myślałem, czy go w lato może nie ściągnąć, jednak on ma pięćdziesiąt tempa, no i to niestety u niego widać, to jest niesamowity jego minus. No ale jeszcze zobaczymy, jak to będzie. No tak czy siak, jak widzicie tutaj znowu Znaczy może jeszcze nie widzicie, bo tutaj jeszcze skład zmienimy, ale za chwilę zobaczycie. Jak zwykle FIFA się musi wiesz-, wieszać. No w końcu już trzeci sezon, no i jak to zawsze bywa właśnie niesamowite zwiechy, trzeba długo czekać. Nie wiem, nie wiem co jest tego powodem, no i właśnie e, no nic na to nie poradzimy. Mam nadzieję, że w siedemnastce lepiej to zrobię i nie będziemy już świadkami takich rzeczy. No my czekamy, aż nam się to załaduje. Ja jeszcze dodam, że jeżeli odcinek się spodobał, możecie zostawić łapkę, czy też jeżeli jesteście nowi, suba. No a my już przechodzimy do tego spotkania. Dziesiąta minuta, pierwsza sytuacja, Gbajara uderza, niestety strzał zablokowany, jeszcze tam został nabity nasz, nasz napastnik, no i nawet z tej sytuacji nie mieliśmy rzutu rożnego. W piętnastej minucie kolejna sytuacja naszego napastnika, był niesamowicie aktywny w tym meczu, no i spójrzmy, schodzi do środka, Gbajara uderza, no ale niestety prosto w bramkarza, nic z tego nie wyszło mimo wspaniałej sytuacji. No i mogliśmy już tutaj prowadzić jeden do zera, tak niestety się nie dzieje. pięćdziesiąta siódma minuta, podanie, mm, wspaniałe otwierające właśnie sytuację tutaj, ale na szczęście znowu Kamil Miazek tutaj ładnie się spisał, wspaniała interwencja, no i nie ma gola. sześćdziesiąta minuta, spójrzcie ile tutaj mieliśmy miejsca, trzech na jednego wychodzimy, no i Gbajara przy piłce schodzi do środka, uderzenie, poprzeczka, dobija to Zarate i piłka w siatce, już tutaj biegł świętować. Niestety bramka nie zostaje uznana, oczywiście Zarate znajdował się na pozycji spalonej. No i nie ma gola. sześćdziesiąta piąta minuta, walczymy o kolejne bramki. Spójrzmy, Adam Pazio do Jankowskiego, ten do Gbajary. Będzie sytuacja sam na sam, jak spisze się nasz tutaj napastnik. Gbajara uderza, niestety kolejna wspaniała interwencja bramkarza gości. siedemdziesiąta trzecia minuta, Jankowskiemu zabrana jest piłka, Oyama znowu do Jankowskiego, będzie okazja, a Jankowski, no i w końcu piłka wpada do siatki, no po tylu świetnych sytuacjach musieliśmy zdobyć tego gola, no i właśnie Jankowski go strzela, tak więc no trzeba przyznać, że nasz ofensywny pomocnik jest niesamowicie bramkostrzelny. To jest już jego kolejny gol w naszym zespole. No i cieszy mnie to, że e, właśnie nie tylko napastnicy strzelają, a nawet taki zawodnik z overallem na poziomie sześćdziesięciu trzech. Kolejna sytuacja, no i nie wiem jak tutaj mógł tak przestrzelić fatalnie e, zawodnik właśnie Lokeren, no ale my możemy się cieszyć tutaj z trzech punktów mm, właśnie zdobytych u siebie. E, no można powiedzieć, że także mieliśmy szczęście, szczególnie w tej ostatniej sytuacji, gdzie najpierw Miazek się wspaniale spisał, no a potem fatalne wykończenie właśnie napastnika Lokeren. No i spójrzmy na zakończenie standardowo na wszystkie tabele. Tak wygląda tabela ligowa. Mamy aż jedenaście punktów przewagi nad Lechią Gdańsk, tak więc wydaje mi się, że no tutaj nic złego się nie wydarzy. Będziemy więcej spotkań symulować teraz. Natomiast głównie to, na co wszyscy czekamy, czyli tabela Ligi Europejskiej, bo tam e, no dzieje się niesamowicie. Kto by się spodziewał, że powalczymy o wyjście z grupy.
No jak za chwilę zobaczycie, dzięki wynikom naszych tutaj partnerów, czyli Interowi i Fenerbahce, mamy już pewny awans właśnie do fazy jednej szesnastej, tak więc pewne mamy drugie miejsce. W kolejnym odcinku zmierzymy się po raz ostatni z Interem Mediolan. No i to będzie mecz o pierwsze miejsce, można powiedzieć, czy zajmiemy je, czy też nie. Myślę, że możemy być zadowoleni, że jeszcze w lutym spokojnie sobie zagramy właśnie w Lidze Europejskiej, tak więc na dzisiaj to będzie tyle. Tak wygląda właśnie kalendarz na najbliższe dni. Ja Wam dziękuję za odcinek, do usłyszenia, no i cześć.